Witam Państwa bardzo serdecznie. Ostatnio naprawdę kupa śmiechu była z powodu wielkiej tragedii Monisi Richardson, która straciła pieska Paco. Uczłowieczony piesek Paco zmarł w klinice weterynaryjnej, bo zeżarł gumową po prostu zabawkę i się nią zadławił. Klinika weterynaryjna wystawiła Monisi naszej słynnej i wspaniałej bardzo wysoki rachunek i potraktowała ją z brakiem elementarnej przyzwoitości i empatii. Monika się obruszyła, naprawdę tam napisała w mediach jakiś post, który obraża tych weterynarzy, że im tylko o kasę chodzi i tak dalej, i tak dalej. O tym Państwu całkiem niedawno mówiłem na kanale Króla Pustkowia w Kolibie. No ale teraz weterynarze, drodzy Państwo, biorą odwet i idą na całego. Oni nie pozwolą się tak traktować, słuchajcie, i zaczynają grozić po prostu wielkiej Monisi Richardson. Środowisko lekarzy zastosowało wobec Monisi kampanię trollingu i tutaj cytuję: nie wiedziałam, że lobby biznesu weterynaryjnego w Polsce ma się tak świetnie. Ja rozumiem, że trudno było załatwić profesjonalną kampanię trollingu w tak krótkim czasie. Więc wzięto chyba ze cztery klasy technikum weterynaryjnego, bo piszą do mnie głównie płowowłose dziewczęta w wieku potrądzikowym. Takim dopiekła Monisia. Piszę to do wszystkich tych, którym się wydawało, że weterynaria w tym kraju to jeszcze zawód z powołania. Otwórzcie oczy, chodzi o kasę, ci ludzie są gotowi przyjść pod mój dom. To zorganizowana szajka, która nie cofnie się przed niczym. Ale drodzy Państwo, jest afera naprawdę tutaj. Wygląda jednak na to, że Monisia nie będzie mogła już dzielić się swoimi przemyśleniami bez ponoszenia konsekwencji. Głos zabrała bowiem Krajowa Izba Lekarsko-Weterynaryjna, która jest wyraźnie oburzona jej zachowaniem. Niestety pani reakcja na ten apel nie tylko nie przyniosła oczekiwanej refleksji, ale skutkowała kolejną publiczną wypowiedzią, w której bezpodstawnie i niesprawiedliwie atakuje pani całe nasze środowisko. Nie ma zgody na przyrównywanie całej grupy zawodowej liczącej blisko dwadzieścia tysięcy osób do zorganizowanej szajki, która nie cofnie się przed niczym. Jest to ocena skrajnie niesprawiedliwa i niczym nieuzasadniona, czytamy w oficjalnym oświadczeniu. Monika Richardson została też wezwana do usunięcia obraźliwych i stanowiących pomówienia wpisów, opublikowania przeprosin, a także zaprzestania dalszego rozpowszechniania treści, które naruszają dobre imię zawodu weterynarzy. No i widzicie Państwo, jak ta sprawa wygląda. Rachunek, który jej wystawiła ta klinika weterynaryjna, to był rachunek naprawdę bardzo wysoki, tam blisko dwa tysiące chyba za jakieś zabiegi, usługi, tam nie wiadomo co. Myślę, że za leczenie ludzi to się w ogóle mniej kasy bierze. No ale ratowali, ratowali do ostatniej chwili, naprawdę powstrzykiwali, naładowali tego psa jakimiś tabletkami, nie wiadomo czym. No ale piesek zeżarł gumową zabawkę, no i po prostu zdechł. A to był piesek, wielki przyjaciel naszej pani Monisi. No ja nie wiem, drodzy Państwo, bo tutaj pada słowo jeszcze dość obraźliwe w, pod, yy, prawda, kierowane w stronę tych płowowłosych dziewczyn, dziewcząt w takiej fazie potrądzikowej. To ja nie wiem, dlaczego pani Monisia tak napisała, bo za chwilę, drodzy Państwo, bo pani Monisia wygląda już trochę jak gąbka i to widzicie na tym zdjęciu. Wygląda trochę jak gąbeczka, więc za niedługo, drodzy Państwo, pani Monisia będzie musiała niestety się udać do kliniki medycyny estetycznej, a tam rachunki będą dużo większe niż dwa tysiące. Kto wie, być może pani Monisia, drodzy Państwo, ogłosi jeszcze jakąś specjalistyczną zbiórkę, żebyśmy mogli ją potem podziwiać, tak jak Bogumiła Wander też prosiła pieniądze od swoich fanów, prawda? Prosiła o pieniądze, żeby jej tam fani wysyłali, prawda, bo pani Bogumiła chciała być jak królowa do ostatnich dni swojego nieszczęśliwego życia, więc pani Monisia bardzo możliwe, że za niedługo z operacji medycyny estetycznej będzie musiała skorzystać. Tam już będzie wysoki rachunek. Ale drodzy Państwo, no o co tak naprawdę chodzi? Co tam się stało? Bo to muszę też wspomnieć, muszę o tym przypomnieć. No i drodzy Państwo, właśnie dlatego na sam koniec przedkładam Państwu ten materiał, który jakiś czas temu na moim kanale się pojawił. Warto go zobaczyć. Dużo naprawdę zabawy dla Państwa w tym materiale opublikowanym przeze mnie. No i ja tam także tłumaczę, drodzy Państwo, jak powinna się w ogóle zachować klinika, która się opiekowała pieskiem pani Monisi Richardson. Zachęcam Państwa oczywiście także do subskrybowania kanału Króla Pustkowia, mojego starego kanału, niedawno przywróconego do życia, i także nowego kanału Króla Pustkowia w Kolibie. A teraz lecimy, drodzy Państwo, z tym materiałem. A dzisiaj chciałem Państwu przedstawić historię, tragiczną historię z życia Moniki Richardson. Monika Richardson, czyli dawna gwiazda telewizji polskiej. Ktoś mógłby tak powiedzieć, ale w gruncie rzeczy, drodzy Państwo, jej blask w dalszym ciągu roztacza swój urok w przestrzeni internetowej kultury. Drodzy Państwo, Monikę Richardson spotkała wielka tragedia, naprawdę wielka tragedia i ja bym chciał także zwrócić uwagę, o czym Państwu dzisiaj opowiem, jak Monika Richardson, wielka gwiazda, wielka celebrytka, sobie z tragedią radzi. Ten materiał będzie, jak Państwo wiecie, poświęcony Monice Richardson. Wszyscy pamiętają oczywiście Monikę Richardson z tych wszystkich programów, które tam prowadziła niegdyś, jeszcze dawno temu, prawda, w starych telewizjach polskich. Te programy rozrywkowe, programy publicystyczne, ten najsłynniejszy chyba program prowadzony przez nią od roku dwa tysiące trzeciego do roku dwa tysiące ósmego to był program Europa da się lubić. Ona ten program prowadziła jeszcze przed przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej. Później już Europa nie dała się lubić, ale jeszcze w tamtym czasie ktoś mógł pomyśleć, że Europa jednak da się lubić. W każdym bądź razie do tego programu byli zapraszani w takim cyklu w zasadzie, bo tych y, ludzi, których tam zapraszano, y, zapraszano wielokrotnie, tak bym to nazwał, bo pamiętam tego Stefana z Niemiec, tam przyjeżdżał do tego programu Stefan, był tam jakiś Hiszpan, był chyba Portugalczyk, był nawet Fin, oni wszyscy mówili po polsku. Oni mówili po polsku łamaną polszczyzną. Fin na przykład bardzo poprawnie mówił po polsku, aż ludzie byli zdziwieni, jak on potrafi się naprawdę wysłowić i z zachowaniem dźwięczności, melodyjności języka polskiego. Cała fonetyka u niego była tak poprawna, że wielu Polaków w ogóle się taką polszczyzną nie posługuje, ale wielu z tych Europejczyków, którzy tutaj opowiadali o swoim kraju, prawda, jak to jest u nich, jak to jest u was, były różne konkursy jakieś tam organizowane w tym studiu, to przyciągało uwagę ludzi. Polszczyzna była łamana, prezentowana przez tych ludzi, przez tych Europejczyków, którzy albo w Polsce mieszkali, albo znali język. Natomiast nikomu to nie przeszkadzało. Ale dzisiaj Polakom bardzo przeszkadza na przykład to, że, drodzy Państwo, ktoś wypowiada jakieś tam angielskie słówko i wypowie je niepoprawnie. Polacy się czepiają, że tego się tak nie wymawia, trzeba to wymawiać w ten sposób. Mnie to mało obchodzi. Żaden Anglik w gruncie rzeczy nie zadaje sobie trudu, żeby wypowiadać poprawnie jakiekolwiek słowo. A jeśli już je wypowiada, to to słowo jest zniekształcone do tego stopnia, że czasami to nawet nie wiadomo, drodzy Państwo, co ci ludzie mówią. Była taka sytuacja kiedyś na zawodach sportowych, gdzie wywołano nazwisko jakiegoś polskiego sportowca przez ten megafon taki, już nie pamiętam, o co dokładnie chodziło, ale ten sportowiec to nawet nie wiedział, że o niego chodzi. Więc tutaj taka mała oczywiście dygresja wtrącona w ten wątek wywodu, ale my przechodzimy, drodzy Państwo, do głównego tematu, czyli do tragedii Moniki Richardson. Drodzy Państwo, to jest Monika Richardson, czyli od razu widzimy, że to nie jest ktoś byle jaki, taki, prawda, miałki. No nie wiem, no nie jest to pani Barbara na przykład tam Nowacka, prawda? No nie, no to wiemy, że Nowacka to jest coś zupełnie innego. To jest Monika Richardson. Ona sobie zostawiła nazwisko po swoim pierwszym mężu. Ale to, drodzy Państwo, na razie na to nie zwracajcie uwagi, bo to nie jest całe jej nazwisko. Ale już widzimy od razu, że to jest wielka gwiazda, pra- prawda? Bo to jest coś w stylu takiej Moniki Bellucci na przykład. To już widzimy, że to jest coś innego, coś takiego światowego. I taka jest właśnie Monika Richardson, słuchajcie. Zostawiła sobie to nazwisko po mężu, ale w jej biografii na mężu, który był Amerykaninem, ale w jej biografii na Wikipedii możemy przeczytać, że to jest Monika Justyna Richardson de Domo Pietkiewicz, Tertio Voto Zamachowska. I to jest całe nazwisko w zasadzie Moniki Richardson. Ona się pokazuje oficjalnie jako Richardson, bo to Richardson, on wybrzmiewa jako sława w zasadzie. To już widzimy, prawda? Richardson to nie jest Pietkiewicz. Jakby ona się nazywała Monika Pietkiewicz, no to przecież nie byłaby gwiazdą, no ludzie drodzy! Ale tutaj sobie jednak zostawiła te nazwisko rodowe de Domo Pietkiewicz, Tertio Voto Zamachowska, bo była także niegdyś żoną słynnego także Zbigniewa Zamachowskiego, który poniekąd także no, okazał się takim, jakby to powiedzieć, przewidywalnym półgłówkiem. Ale nie będziemy do tego wracać. Monika Zamachowska nie miała szczęścia do mężczyzn. To też będzie poniekąd omawiane w tym filmie, ale jeszcze raz chcę Państwu zwrócić uwagę, drodzy Państwo, to nie jest naprawdę byle kto. To jest Monika Richardson. Czyli już widzimy ten nacisk tutaj jest kładziony na to, że mamy do czynienia jednak z wielką gwiazdą. No, tyle się dzieje, drodzy Państwo, na świecie, a wy jednak nic o tym nie wiecie. Z gwiazdami, no ale się zaraz dowiecie oczywiście. Z gwiazdami, drodzy Państwo, to jest tak, że my musimy zrozumieć, że my nie rozumiemy tych gwiazd, prawda? Musimy zrozumieć, że nie sięgamy gwiazdom tam do pięt, czy nie wiadomo gdzie. Gwiazda to jest gwiazda. Ona jest poza zasięgiem, ja bym chciał powiedzieć, tego wszystkiego, co my, zwykli, szarzy ludzie, mamy do zaprezentowania, yy, prawda, innym. Ale jeszcze na momencik, tylko wracając do tych wszystkich nazwisk, prawda, Moniki Richardson. Monika Justyna Richardson de Domo Pietkiewicz Tertio Voto Zamachowska. Pamiętacie Państwo ten słynny polski film Baby są jakieś inne, jak to Woronowicz jedzie z Więckiewiczem samochodem i rozmawiają o tych kobietach i jadą po tych kobietach tak, że aż się w głowie nie mieści, łezka się w zasadzie w oku kręci. Jakie tam dialogi zostały w ten film, prawda, wrzucone. Ale oni tam też rozmawiają o tym, o tych dwuczłonowych nazwiskach kobiet. Ten wątek oczywiście zostawię już na uboczu. Jak Państwo chcecie sobie ten film wspomnieć, Baby są jakieś inne, no to można go znaleźć we fragmencie, o którym tu wspominam, nawet na YouTube. Natomiast, drodzy Państwo, Monikę Richardson spotkała wielka tragedia. Otóż kilka dni temu ona pożegnała swojego ukochanego pupila, a informację o śmierci psa zamieściła w mediach społecznościowych. Ale ona się trzyma, słuchajcie. To była wielka tragedia, ale ona się trzyma, daje radę. Teraz postanowiła podzielić się gorzką refleksją na temat tego, jak wyglądały ostatnie chwile życia Paco i opublikowała rachunek z kliniki. Paco to jest ten jej piesek, który odszedł, zaraz się dowiemy szczegółów. Monika Richardson, wielka gwiazda, studiowała iberystykę, więc ma także zacięcie do tych nazw. Paco nazwała pieska. Był taki słynny hiszpański, nieżyjący już zresztą gitarzysta flamenco Paco de Lucia, ale może się to wymawia Paco de Lucia. Ja nie wiem, drodzy Państwo, nie będę w to wnikał.
Więc Monika zamieściła w sieci post, w którym poinformowała o śmierci ukochanego psa. Zdradziła, że Paco pogryzł i połknął gumową zabawkę, po czym trafił do kliniki weterynaryjnej. Czyli mamy tragedię, bo pogryzł. Może głodny był, no ja tam nie wiem, może źle się czuł, może jakieś traumy przechodził, no ale pogryzł i połknął, no. Coś się stało, piesek się tam, tam zadławił, prawdopodobnie weterynarz nie był w stanie, drodzy państwo, pomóc. Nie był w stanie pomóc yy, pupilowi pani Moniki i piesek zmarł w klinice. I teraz pani Monika pisze: dziękuję światu za ten czas, który był nam dany. Przeżyliśmy wspólnie dwa cudowne lata. Paco był wspaniałym facetem. Śmiałam się, że on jeden nigdy mnie nie zdradzi. On jeden, ten Paco, nigdy jej nie zdradzi. Wszyscy ją zdradzali naokoło, wielką gwiazdę. Na pewno jej zawiścili sukcesów, a może zawiścili nazwiska. Ja tam nie wiem, drodzy państwo. Była zdradzana przez wszystkich, przez facetów. No ja sobie przypominam, drodzy państwo, że Kierkegaard mówił, jeśli chodzi o zdradę, uważajcie na tych ludzi przede wszystkim, gdy się o prawdzie rozprawia. Bierzcie pod uwagę, czy ktoś idzie za prawdą, czy szykuje, czy szuka sobie jakiejś tam bezpiecznej kryjówki, bo jeśli szuka sobie bezpiecznej kryjówki i nie przyjmuje argumentów wyciąganych na powierzchnię, to prędzej czy później i tak was zdradzi. No ale pani Monika nie miała szczęścia do facetów. No niestety, drodzy państwo, była tam przez tych facetów zdradzana. No ja myślę, że ona sama poszła w stronę, czy poszła po linii takiej idei zdrady. Zdrady miłości, bo jeśli ktoś szuka przywiązania w miłości, pożądania, yy, czy szuka takiej idylli, którą mu zapewnia pies, prawda, bezpieczeństwo, harmonia, merdanie ogonkiem, lizanie po buzi, to na miłości się z człowiekiem zawsze przejedzie, bo miłość potrzebuje twórczego niepokoju. Potrzeba rodzenia prawdy w związku jest yy, tak niezbędna jak tlen. To są moce transcendujące. Związek poszukujący takiego zabezpieczenia i zadowolenia, jak te budowane ze zwierzętami, to jest, drodzy państwo, związek martwy i prędzej czy później skazany na niepowodzenie. Ale ludzie wolą się otaczać zwierzątkami. Od zwierzątka nie usłyszysz prawdy. Już absolutnie. Zwierzę jest swego rodzaju bezpieczeństwem dla martwicy mentalnej i upadku miłości, która jest przecież patetycznie marnotrawiona. Wszyscy o tym wiemy. Pieski to są już dzieci, prawda? Pieski, drodzy państwo, nie zdychają. Pieski już umierają. Status zwierząt się podniósł. Nie wiem, czy pieski mają już piesele, miały mieć piesele, no a szczury miały mieć paszporty, ale status zwierząt rośnie i tym samym upada status człowieczeństwa. Ale to jest wielka tragedia naprawdę dla Moniki Richardson, która teraz to przeżywa naprawdę bardzo intensywnie. I teraz Monika Richardson pisze: od dnia śmierci Paco dostaję od was mnóstwo słów wsparcia.
Za które dziękuję, ale jest także wiele pytań o to, gdzie zmarł mój ukochany spaniel. Zostawiam więc tutaj rachunek, który musiałam zapłacić za cztery ostatnie godziny życia Paco. Wiecie, ja się nie znam oczywiście, ale wydaje mi się, że czegoś tutaj zabrakło. Jakiejś elementarnej przyzwoitości, odrobiny empatii. Mam wrażenie, że coś się zepsuło podczas zamiany pacjenta na klienta, a opisu leczenia na raport sprzedaży. Ale może się mylę. Otóż, drodzy Państwo, tutaj jest zamieszczony rachunek wystawiony pani Monice Richardson. Wyobraźcie sobie, klinika wystawiła rachunek za cztery ostatnie godziny życia pieska. Zamieniła pacjenta na klienta. Co miała zrobić ta klinika jeszcze? No, podziękowała łaskawie, że przywiozła pani Monika pieska do kliniki, który tam oczywiście zdechł. Pani Monika uważa, że ten piesek tam umarł i oczekiwała innego traktowania, bardziej refleksyjnego. A tutaj mamy, drodzy Państwo, konsultacja, yy, prawda, trzysta złotych, przyjęcie do szpitala czterdzieści, pobranie krwi do badań czterdzieści, kremacja komunalna trzysta, yy, płynoterapia sto dziewięćdziesiąt, gazometria sześćdziesiąt dziewięć, yy, abaksis diagnostyczny plus morfologia sto trzydzieści dziewięć, U S G osiemdziesiąt osiem, Prevomax jakiś tam osiemnaście, Komfortant dwadzieścia złotych, Alfaxan dwadzieścia osiem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, aż kwota urosła do prawie tysiąca dziewięciuset złotych, wyobraźcie sobie. I to jest najbardziej przerażające dla pani Moniki, że dała zarobić klinice po prostu i klinika wystawiła jej rachunek za cztery ostatnie godziny życia, ale to ja mówię, ta cena to jest niemalże jak za uhuhu, ja już tam nawet nie wiem, ile pogrzeby kosztują, bo ja tu w lesie będę pochowany, ale bardzo możliwe, że tutaj te ceny to tak śmigają tam w górę. Ale tam jednak musieli walczyć o tego pieska pani Moniki Richardson. No ja myślę, że walka była do ostatniej naprawdę sekundy życia. Co tutaj jeszcze podać temu pieskowi? Baśka, dawaj coś, bo musimy do rachunku dopisać. Daj tam te tabletki, wpiszemy to wszystko. Zróbmy jeszcze na sam koniec dekompresję żołądka za sto jedenaście, hospitalizacja niestabilny sto trzydzieści, atropinum trzynaście, A L S trzysta trzy, nie wiem co to jest, ale walczyli do samego końca. Ale nic nie napisali, żadnej refleksji po śmierci tego pieska, drodzy Państwo. I pani Monika bardzo to przeżywa. I teraz, drodzy Państwo, ja bym te sprawy załatwił naprawdę inaczej, bo gdybym ja był pracownikiem czy właścicielem takiej, prawda, przychodni, takim weterynarzem, zarządcą, no to ja bym oczywiście kazał od razu pisać takie swego rodzaju pożegnanie dołączane do tego rachunku, prawda, takie swego rodzaju epitafium. I tutaj przygotowałem dla Państwa takie króciutkie, wzorcowe, bym powiedział, pożegnanie pupila. Z głębokim smutkiem żegnamy wiernego towarzysza Paco, który odszedł za tęczowy most dnia tego i tego. Choć jego łapki przestały stąpać po tym świecie, echo jego obecności pozostanie w sercach tych, którzy go kochali. Był nie tylko psem, był członkiem rodziny i uwielbiał spać u boku pani Moniki. Źródłem codziennej radości, lojalności i bezwarunkowej miłości. Dziękujemy, że mogliśmy poznać Paco i towarzyszyć mu do jego ostatnich chwil. Łączymy się w bólu i wdzięczności za wspólnie przeżyte chwile. Zespół Kliniki Weterynaryjnej. I tutaj jest podana nazwa, ale to tutaj, tutaj Król Pustkowia dodaje już od siebie, drodzy Państwo. Ja bym to załatwił w taki sposób i teraz ja bym odjął tej pani Monice tyle tego bólu i żalu. Ale jak widzicie, król ma kulturę, wiedziałby, jak się zachować. A nie taka pasożytnicza klinika tam kapitalistyczna. Wzięli psa, naszprycowali go wszystkim, pewnie wiedzieli, że umrze piesek, a tylko oszukiwali panią Monikę i jeszcze ją zostawili z rachunkiem. Zamiast łączyć się w bólu i żalu z panią Moniką. Wstyd i bezczelność. Dlatego wspierajcie panią Monikę. Pani Monika sobie doskonale oczywiście radzi, bo jest silną kobietą, przebojową i gwiazdą, ale mimo wszystko została potraktowana przez system obelżywie. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.